Czym karmić niemowlę czy małe dziecko?
Oczywiście najlepiej, w dodatku możliwie jak najdłużej mlekiem mamy. Mleko matki to jest najcenniejszy dar natury dla nowego życia. Zawiera wszystko, co służy zdrowiu. Zawiera wszystko, co jest niezbędne do funkcjonowania układu odpornościowego, do kształtowania jelita, odporności, do funkcjonowania mózgu. Wszystkie te składniki występują w optymalnych, chociaż zmiennych proporcjach. Jest takie powiedzenie: każdy, kto ucztę życia rozpoczął przy matczynej piersi, ma dzięki temu w pełni sprawny układ odpornościowy. Sporą pracę wykonali neonatolodzy, to są lekarze, którzy opiekują się wcześniakami. Efektem ich starań było utworzenie w największych miastach w Polsce banków mleka kobiecego. Kobiety karmiące nadwyżkę pokarmu przekazują nieodpłatnie do banków mleka. To mleko jest wykorzystywane głównie w żywieniu wcześniaków.